Witajcie w pierwszej części poradnika League of Legends. Bez zbędnego gadania przejdźmy do konkretów. Zaczynam oczywiście od ustawienia interfejsu. Rozpoczynając grę mamy ustawienia domyślne. Szybkie rzucanie wraz z zaznaczoną pierwszą opcją daje nam możliwość najszybszej reakcji w trakcie walki. Wydaje mi się, że jest to najlepszy sposób dla osoby początkującej i ja rekomenduję właśnie te ustawienia. Polega to na tym, że przy trzymaniu jakiegoś klawisza skilla, na przykład W dla Ashki, możemy ruszając myszką celować sobie bezpośrednio w przeciwnika. Puszczając ten klawisz bez używania jakichkolwiek klawiszy na myszce, ten skill nam wylatuje. Zmniejsza to czas opóźnienia. W przypadku szybkiego rzucania bez zaznaczonej pierwszej opcji, po naciśnięciu W skill automatycznie wylatuje. Niezależnie od tego, czy trzymamy to W, czy też nie trzymamy tego klawisza, on od razu leci. Myślę, że jest to wygodne, nawet zmniejsza czas reakcji, niemniej jednak nie mamy tak dużej możliwości wycelowania i dla osoby początkującej wydaje mi się, że jest to opcja na później. Przy zwykłym rzucaniu możemy sobie nacisnąć W, puścić, w dalszym ciągu nasz skill próbuje wycelować. Dopiero po zatwierdzeniu lewym klawiszem myszki jest on wypuszczany. Jest to również wygodna forma, jednakże wydaje mi się, że zbyt dużo czasu stracimy na naciśnięcie klawisza, który moglibyśmy wykorzystać na unik. Czy chcecie używać drugiej opcji? Musicie sami sobie odpowiedzieć na to pytanie. Wydaje mi się na początku, że jest to trochę chaotyczne, ponieważ celując klawiszem W w przeciwnika, jeżeli omsknie nam się palec na klawisz na przykład E, wypuścimy dwa skille jednocześnie. Z jednej strony jest to dobre, bo przyspieszy nam czas reakcji, z drugiej strony może jednak spowodować, że ten skill wypalimy w przestrzeń. Co do ustawień klawiszy, tutaj nie będę się w żadnym wypadku wypowiadał. Ja przyzwyczaiłem się do tego interfejsu głównego i raczej staram się go nie zmieniać. Niemniej jednak przejdziemy sobie dalej do następnej opcji, która według mnie jest must have, jeśli chodzi o początki gry. I tu mamy kilka bardzo ważnych opcji. Jak dobrze wiemy, po naciśnięciu prawym klawiszem myszy na jakąś postać, zaczniemy ją atakować. Natomiast co w momencie, gdy będziemy w trakcie ferworu walki? Jeżeli naciśniemy obok, trafiając w nią, bezpośrednio podejdziemy do tej postaci, czy też po prostu zepsujemy sobie grę, bo wtedy przeciwnik wykorzysta nasz błąd. Tutaj z pomocą przychodzi nam klawisz A. Domyślnie po naciśnięciu przycisku A pojawia nam się kursor, który jeśli zatwierdzimy, spowoduje, że zaczniemy atakować miniona, który znajduje się najbliżej naszego kursora. Tryb ten jest bardzo wygodny, ale możemy to jeszcze bardziej usprawnić, ponieważ każdorazowo, gdy musimy nacisnąć lewy klawisz myszy, zabiera to nam kilka milisekund, które moglibyśmy wykorzystać na jakąś reakcję w trakcie walki. Protip, który Ci teraz pokażę, ogarnąłem tak naprawdę po kilku tygodniach swojej gry i bardzo mocno usprawnił moją rozgrywkę. Wejdź w opcje, następnie wejdź w grę, upewnij się, że ruch z atakiem przy kursorze jest zaznaczony, następnie wejdź w skróty klawiszowe i tutaj ruch ataku gracza A Anuluj przypisanie, a następnie przypisz to do kliknięcie ruch ataku gracza. Pozwoli Ci to nacisnąć klawisz A obok miniona i automatycznie Twoja postać zacznie atakować najbliższego wroga względem Twojego kursora. Możesz tego używać w trakcie walki. Pozwoli Ci to opanować attack move, jedną z bardzo trudnych, jak i również bardzo pożądanych umiejętności grania na A D C-ku. Zostały nam ustawienia interfejsu. I tutaj wszystko zależy od Ciebie. Jeżeli masz duży monitor, interfejs staraj się zmniejszyć, żeby nie zasłaniał Ci pola gry. Natomiast przechodząc do mapy, no tu oczywiście postaraj się wybrać setkę, ponieważ im więcej widzisz na mapie, tym większa szansa, że przeciwny jungler nie będzie w stanie Cię ograć. Ok, kwestię ustawienia interfejsu mamy już za sobą. Pora przejść do rozgrywki. Jak widzicie na ekranie, gra ma cztery linie: top, mid, bot i jungle. W zależności od tego, jaką postać wybierzemy, ma ona swoją przypisaną linię. Mm, oczywiście nie znaczy to, że musisz na nią iść, ale społeczność dokładnie powie ci, gdzie powinieneś wylądować. Na początku gry nie wychylaj się za linię swoich minionów. Gdy masz pierwszy poziom, to zwykłe miniony są w stanie cię zabić właściwie szybciej niż przeciwny gracz. Większość graczy początkujących zaczyna właśnie od walki. Jest to jeden z większych błędów nowicjusza. Przede wszystkim dlatego, że w LoLu najważniejszy jest gold. Dzięki niemu kupujesz przedmioty, które znacznie zwiększą możliwości twojej postaci. Golda otrzymujemy w trakcie meczu z kilku źródeł. Co sekundę nasz plecak zasilają dwie monety. Dodatkowo za każdego zabitego miniona mamy kilkanaście monet. I tu warto to obliczyć. Pamiętaj, że jedna minuta gry, czyli sześćdziesiąt sekund, a więc sto dwadzieścia golda. Zabijając sześć minionów mamy dodatkowo sześćdziesiąt trzy golda z bliskodystansowych mobów i czterdzieści dwa ze strzelających. Łatwo nam to obliczyć, że daje nam to łącznie sto pięć monet. Czyli można by powiedzieć, że od gracza, który nie zabił ani jednego miniona, jesteśmy prawie minutę do przodu. Na starcie! Dlatego skup się jak najbardziej na tym, aby dobijać miniony. Aby nie było tak łatwo, monetę otrzymujesz tylko i wyłącznie, gdy minion zginie od twojego ataku, dlatego jest to jedna z najważniejszych umiejętności, jakie warto szkolić od samego początku gry. Za golda kupujesz przedmioty. Jest ich dosyć sporo, dlatego na chwilę obecną nie będę Ci tłumaczył, jak one działają. Skupię się nad tym przy tworzeniu kolejnych poradników już bezpośrednio do klasy. Myślę, że najlepszym sposobem będzie, żebyś kupił te rekomendowane przez Riot. Na początku gry raczej nic Ci one nie powiedzą, a jednak pozwolą Ci przyjemnie sobie po prostu pograć.
W trakcie meczu postaraj się do szóstego poziomu grać defensywnie. Całkowicie przejdź do defa, raczej bij tylko miniony, a w momencie, gdy przeciwnik będzie się zbliżał, staraj się go po prostu podgryzać. Jeżeli czujesz się na siłach, gdy dostaniesz skill typu Ultimate, czyli R-kę tak zwaną na szóstym levelu, możesz przejść do ofensywy. Będziesz miał do szóstego poziomu już jakiś zasób gotówki w postaci, podejrzewam, tysiąca, tysiąca pięciuset golda. To pozwoli ci w każdym razie na zakupienie jakiejś części przedmiotu, która myślę, że bardzo mocno zwiększy twój atak, prędkość ataku, czy też po prostu skilla magicznego. Postaw sobie za cel, abyś zdobył dwa przedmioty rekomendowane. Da ci to wystarczającą siłę, aby móc walczyć w teamfightach. W dalszym ciągu nie zapominaj o farmie. W każdym możliwym momencie staraj się zabijać miniony po drodze. Czy to jesteś w dżungli, czy omijasz jakąś linię, pamiętaj, że każdy minion daje ci tak naprawdę dziesięć sekund przewagi nad przeciwnikiem, którego nie zabije. I pamiętaj, LoL jest grą zespołową. Tak naprawdę liczy się to, aby twój zespół wygrał. Całe pięć osób. Oczywiście zdarza się jeden gracz, który się wyłamie i kieruje wam całą grę, niemniej jednak najlepszym rozwiązaniem jest grać właśnie zespołowo. Bez drużyny raczej nie jesteś w stanie wygrać na endgame'ie, dlatego też pilnuj swoich sojuszników. Obserwuj mapę, a gdy dojdzie do starcia, staraj się pomagać drużynie. Przestań biec za kimś, kto ma dziesięć procent H P, gdy reszta ekipy walczy, chociażby dlatego, że możesz przypłacić to własnym życiem. Okej, a teraz skup się. Widzisz tą tabelę? Chcesz być najlepszy? Przeanalizuj to. Zobacz. Do piątej minuty możesz maksymalnie zabić czterdzieści cztery miniony, czyli teoretycznie z czasem pięciu minut możesz mieć ponad tysiąc trzysta golda w piątej minucie gry. Zdaję sobie sprawę, że jest to prawie niewykonalne. Ale przy dziesiątej minucie gry, jeśli masz około osiemdziesiąt procent skuteczności, to zabiłeś osiemdziesiąt pięć creepów. Dodając do tego czas, masz już około trzech tysięcy golda. Jeśli twój przeciwnik ma skuteczność na poziomie pięćdziesiąt procent, to masz od niego ponad sześćset golda więcej. Przeanalizuj dokładnie tą tabelę. Uświadom sobie, jak istotne są miniony. Zatrzymaj na chwilę ten poradnik. Skup się, zobacz, co możesz zyskać i w jaki sposób bardzo łatwo możesz być dużo lepiej ubrany niż twój przeciwnik. I na koniec uświadom sobie, że w League of Legends każdy bohater jest dobry. Nieważna jest jego cena na markecie. I wydaje mi się, że właśnie dlatego ta gra cieszy się tak ogromną popularnością. Realną gotówkę możesz wydawać właściwie tylko na skiny. Zmieniają one wygląd postaci, ale nic poza tym. Liczy się tu tylko skill, tylko umiejętności gracza, twoje umiejętności.
Daję Ci ten poradnik, ponieważ spędziłem z tą grą ponad pięć lat. Jest to mój pierwszy filmik, dlatego proszę Cię o komentarze, uwagi, sugestie, propozycje, co chciałbyś, abym Ci dalej opisał. W następnej części skupię się na rozgrywce i osobno zamierzam stworzyć całą serię na temat każdej postaci. Daj znać, jaką postać chciałbyś, abym przybliżył Ci jako pierwszą. Nie zapomnij o subskrypcji mojego kanału i lajku pod filmem. Dodasz mi w ten sposób pewności, że tego typu filmy pomogą Ci rozwinąć swoje umiejętności. Okej, masz już pewną bazę wiedzy. Liczę, że choć w połowie zaspokoiłem Twoją ciekawość. Teraz nie pozostaje Ci nic innego, jak wykorzystać tę wiedzę w swoich rozgrywkach. Niech moc będzie z Tobą. Cześć!